Siema, to jest 32 odcinek z Minecraft Hardcore na moim kanale i w dzisiejszym filmie będę robić automatyczną farmę trzciny cukrowej, więc już nie przedłużam i lecimy z filmem. A jeszcze na samym starcie chciałbym wam przypomnieć, żebyście zostawili oczywiście suba oraz łapkę w górę pod tym filmem, ponieważ wbiliśmy już te 400, lecz fajnie by było dobić te 500, więc w sumie już lecimy teraz po 500 subów, a ja już jak mówiłem nie przeszkadzam i życzę miłego oglądania. Dobra, na samym starcie oczywiście nagrywałem niedawno odcinek, lecz on mi niestety nie wyszedł, coś się popsuło, więc jak już mam przygotowane rzeczy na zrobienie tej trochę farmy, nie do końca, ale trochę tutaj jest przygotowane. Więc dobra widzowie, oczywiście tą farmę będę robić z YouTube'a. No i dobra. 3, 4. Najpierw muszę sobie i tak zrobić miejsce i dobra. Najpierw robimy taką ściankę. Okej. Oczywiście zabijamy zombiaka, który nam przeszkadza. No i dobra. Teraz kładziemy tutaj piasek. Oczywiście to będzie jakaś farma, która jest dosyć prosta. Kładziemy oczywiście tutaj hopery, więc sobie musimy zrobić miejsce. Hopper 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Tylko to muszę dobrze położyć, czyli jakoś o tak. Dobra. Teraz muszę od tego hoppera trzeciego, czyli tego zrobić raz, dwa. Tu postawić oczywiście naszą skrzyneczkę. Albo dobra, postawmy sobie ją o tak. Teraz musimy to po prostu ogrodzić. Czyli zrobić coś takiego. Tu coś takiego. Okej. Jak dobrze widzę. Teraz na tej drugiej, kolejnej warstwie jakby. Tylko jeszcze nie jestem pewien, czy to...
A, dobra. Poczekajcie, widzowie, bo zrobiłem jakiś błąd. A dobra, nieważne, jesteśmy już oczywiście po przerwie. Jakiś malutki błąd zrobiłem, ale już to poprawiłem. Teraz musimy zrobić coś takiego. Okej. No i dobra. Teraz z tego co wiem, coś takiego, ale wolę się upewnić. Oczywiście, że tak. Dobra. Pięknie. Z tyłu teraz te nasze obserwery. Dobra. Teraz musimy naprawić oczywiście te lejki. Czyli jeszcze raz zniszczymy je, bo coś tutaj był błąd, tego nie zauważyłem akurat. Że to trzeba zrobić coś takiego. Kurde. Dobra. Coś takiego. A i teraz pewnie pyk i pyk. I coś takiego. Jak dobrze wiem. Wolę się upewnić, na przykład wrzucę coś tu i to powinno trafić tak. A jak wrzucę tam. Ok, czyli wszystko działa. Teraz można to już zrobić tak, jak powinno być. Czyli coś takiego. No i dobra, widzowie. Polećmy szybko po wodę. No i dobra, widzowie. Właśnie udało nam się ukończyć tą farmę oto trzciny. Oczywiście ta farma działa. Przynajmniej mi się tak wydaje. Ale możemy to jeszcze łatwo sprawdzić. Czy jest coś takiego, że... Okej. Gdzie jest reszta trzciny? Dobra, tu. No i przyspieszmy ten sposób czymś takim. Teraz zamurujmy sobie. No i ogólnie załóżmy, że to wyrośnie. Dobra. Jak takie coś wyrośnie, Coś chyba nie działa. A przynajmniej mi się tak wydaje. Poczekajcie chwilę. Dobra widzowie, jesteśmy już po przerwie, już wiem, czego zapomniałem dodać. Oczywiście tutaj redstone'u. No i dobra widzowie, ta farma oczywiście działa. Chcę wam jeszcze pokazać w tym filmie ją zaprezentować, więc po prostu to rośnie, to się niszczy. No i jak widzicie, wszystko pięknie się zbiera. Bo oczywiście gdy wyrośnie tutaj trzcina na tą wysokość, to automatycznie to wykrywa obserwer i niszczy to poprzez pistony. Więc cieszę się, że to działa. Ten odcinek będzie oczywiście takim luźniejszym, trochę krótszym filmem, więc dobra widzowie, to na tyle w tym filmie. Oczywiście zostawcie suba, dajcie łapkę w górę oraz napiszcie komentarz, czy wam się podoba ta farma trzciny. Wiem, że jest bardzo, bardzo słaba i jest ogrom dużo lepszych farm trzcin w Minecraft, ale zrobiłem taką bardzo łatwą, podstawową farmę automatyczną trzciny, a po prostu możecie też napisać komentarz, czy wam się taki oto film spodobał. No i dobra widzowie, to na tyle w tym filmie. Siema!